Za ten bank.
Proszę tu być family friendly, w sensie.
Ile mam za to zapłacić?
Czekaj. Już patrzę. Ile ty masz hajsu w ogóle? Masz 1 bilion. Już nie masz hajsu jak coś.
No. No.
<laughs> Dobra.
A kupisz coś u mnie?
Weź. Ej, weźcie mi otwórzcie, bo ja mam radiowóz, ale ja nie wiem, jak stąd wyjechać.
I w sumie... Krychu.
No.
Wisisz mi jeszcze 1 bilion, nie?
Jak to?
Ej, otwórzcie mi.
Ej, to mogę ci dać jakiś brylak czy coś za darmo tutaj?
Zirex.
Nie.
Zirex, otwórz.
Dam ci coś tu za darmo. Podpowiem ci, co jest najdroższe.
Zirex.
Najdroższe są te dwie rzeczy, ale nie tylko.
Co?
Otwórz mi przez ten komisariat, bo nie mogę wyjść.
I te obrazy są. To jest drogie bardzo.
A ja chcę już wyjść z tego komisariatu.
A to źle wyjechałeś.
A jak się stąd wyjeżdża?
Garażem.
A gdzie jest garaż?
No garaż masz gdzieś na pewno, nie? No tutaj masz. Chodź, poprowadzę cię.
Za rączkę. Dobra.